Hej, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś kolejny filmik z serii Zrób to sam w domu za małe pieniądze, a konkretnie o co chodzi. Chciałabym Wam pokazać trzy rzeczy dzisiaj. Po pierwsze, jak zrobić rozświetlacz i bronzer w kamieniu z brokatu, z pyłków, cokolwiek macie, można to mieszać ze sobą, więc to jest pierwsza rzecz, jak zrobić własny rozświetlacz i bronzer. Po drugie, jak zrobić ze starych cieni, które nieraz macie, właśnie jakieś takie w kamieniu cienie, które no nie za bardzo wiecie, co z nimi zrobić, jak je wymieszać z sobą i stworzyć z nich inny cień prasowany też w kamieniu. No i trzeci sposób, jak wykorzystać cienie, stare cienie, które macie, których nie używacie, aby stworzyć z nich dowolny odcień szminki. Tak, to nie żarty, możecie też stworzyć z takich cieni szminkę, o tym już za chwilę, ale zacznijmy może od tego, jak zrobić paletę rozświetlaczy i bronzerów w kamieniu. Ja mam tutaj taką swoją paletę, jak widzicie jest w połowie zapełniona, bo ciągle jeszcze wymyślam, ciągle jeszcze tworzę własne em, kolory. To jest moja paleta rozświetlaczy i bronzerów, którą zrobiłam sama. Są to produkty w kamieniu, nie są kremowe. Um, Słocze zaraz zobaczycie na zdjęciu. No właśnie, możecie teraz zobaczyć, tak wyglądają. E, Są to zarówno tutaj mam i róż, e, i właśnie rozświetlacze jakieś, i bronzery, które powstały ze zmieszania bądź pyłków i pigmentów, bądź niektóre są z, także z brokatem, tak więc no takie trochę z, z większymi drobinkami. Ok, no to zaczynamy. Jak zrobić takie bronzery i rozświetlacze w kamieniu w domu? Co potrzebujecie? Potrzebujecie oczywiście pyłki, pigmenty bądź brokat, w zależności na jakim efekcie Wam zależy. I potrzebujecie alkohol. Powinien to być alkohol bądź siedemdziesięcioprocentowy, bądź może być też, jeśli macie, powiedzmy dziewięćdziesiąt chyba jeden procentowy też taki jest na rynku, ale najlepszy, najbardziej popularny jest siedemdziesięcioprocentowy. Potrzebujecie oczywiście też pana pustego, do którego sobie, w którym będziecie mieszać pyłki. I robicie to na zasadzie mm, dokładania, czyli nie walicie od razu mm, nie wiadomo ile, dajecie najpierw troszeczkę, mieszacie z alkoholem tak, żeby powstała Wam pasta. Nie żeby było to zbyt gęste, nie żeby było to zbyt rzadkie, powinno być no, takie jak widzicie na filmiku, żeby to było o takiej konsystencji pasty.
Ja na początku jak robiłam, dodałam tylko alkohol, bo tak było w zaleceniu, żeby dodać tylko i wyłącznie alkohol. I co się stało? Moje bronzery i moje rozświetlacze zmieniły się w pyłek, bo po prostu ten alko- alkohol w stu procentach wyparował. Więc ja teraz do całej mikstury dodaję jeszcze troszeczkę gliceryny, dosłownie trochę na oko. Chodzi o to, żeby w głównej mierze te dziewięćdziesiąt procent stanowił alkohol, natomiast te dziesięć procent gliceryna, która sprawi, że po prostu ten kosmetyk pozostanie w w formie kamienia. Zasada tworzenia takich bronzerów czy rozświetlaczy jest taka sama jak przy tworzeniu, tak jak widziałyście na wcześniejszym moim filmiku, tworzenia kremowych cieni brokatowych, czyli o co chodzi? Jeśli macie już rozmieszaną całą miksturę, rozjaśniacz, bronzer jest już w takim stanie, jakim powinien być, zostawiacie go, odkładacie na kilka godzin, co najmniej muszą to być trzy godziny, tak żeby to po prostu się troszeczkę jakby odstało i dopiero po takim czasie możecie przejść do kolejnego kroku. Ok, co robimy teraz? Minęło kilka godzin. Bierzecie sobie pieniążek, taki, który mm, jest idealnie pasuje do waszego pana, albo cokolwiek macie, byleby było to płaskie, dość e, twarde, e, i odciskacie, owijacie najpierw w papier taki kuchenny, po to, żeby on zebrał nadmiar alkoholu, żeby tam w niego wsiąknęło to, co jeszcze e, ma wsiąknąć. I owijacie i delikatnie odciskacie, dlatego, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, mają to być cienie, mają to, mają to być produkty w kamieniu, więc muszą być zbite odpowiednio. To wszystko e, musi się połączyć z sobą e, i dlatego ten krok jest bardzo ważny. Potem odkładacie pan na dwadzieścia cztery godziny, tak żeby on po prostu na spokojnie sobie sechł. Do tego czasu nie wolno Wam go dotykać, bo mogłybyście naruszyć i zniszczyć po prostu cały efekt. Teraz co zrobić, jak stworzyć z cieni e, dowolny inny cień? Po pierwsze, bierzecie sobie cień, który macie, którego chcecie się pozbyć. Ja mam tutaj swój cień z Inglota, którego już nie będę używać, zielony, i zmieszam go, będę stworzę sobie cień, który jest połyskujący z brokatem. Mam taki biały brokacik, drobniutko zmielony i e, teraz będę tworzyć z tego cień. Jak robię cień? Tak samo, na takiej samej zasadzie. Co robię? Rozkruszam go. Musi być w konsystencji pudru, czyli staram się go jak najdrobniej rozkruszyć i em, przekładam go do pana i w tym panie dodaję brokatu i znów mieszam je ze sobą. E, oczywiście możecie mieszać, to nie musi być brokat, możecie sobie wybrać inny cień, też go rozkruszyć po prostu i pomieszać je ze sobą. I tak samo dodajemy alkoholu, czystego alkoholu siedemdziesięcioprocentowego, tak żeby stworzyła nam się pasta.
I troszeczkę delikatnie e, dodajemy sobie gliceryny, ale naprawdę tej gliceryny powinno być no dosłownie tylko kropelka, tak żeby to e, w dalszym ciągu nie przerodziło nam się w kremową konsystencję, tylko w dalszym ciągu, żeby to pozostało e, zbite jak kamień. No i tak samo mieszamy, odkładamy na dwie trzy godziny. Po tym czasie, jeśli widzicie, że już troszeczkę ten cień zaczyna wysychać, wtedy bierzecie sobie znów pieniążek, bądź co bądź, byleby było twarde, i przekładacie, obwijacie w papier kuchenny i odciskacie cały cień, tak żeby on się jeszcze bardziej zbił i żeby była ta tafla wyrównana, powierzchnia jego, no i odkładacie znów na dwadzieścia cztery godziny. I trzeci, ostatni e, mój e, sposób na wykorzystanie cieni i pyłków, pigmentów, e, to jest stworzenie szminki. Do tego potrzebujecie cień bądź e, jakiś brokat, w zależności od tego, jaką chcecie szminkę, czy chcecie coś matowego, czy chcecie coś bardziej połyskującego. I co bierzecie? Potrzebujecie także jeszcze wazelinę, czystą wazelinę. No i co? Ta sama zasada. Kruszymy trochę cienia na... Ja mam, e, użyję do tego szpatułki e, i e, mojej paletki. Kruszę sobie e, troszeczkę cienia i e, brokatu, bo ja chcę sobie wymieszać, stworzyć po prostu taką bardziej brokatową, e, świecącą, połyskującą szminkę. I do tego dodaję wazelinę e, i mieszam to ze sobą. To, co powstaje, ta cudowna pasta, to jest moja szminka, mój błyszczyk, którą e, zaraz sobie zaaplikuję na usta. Oczywiście intensywność koloru możecie stopniować poprzez dodawanie więcej pigmentu, więcej cienia, bądź dodawanie go mniej, wtedy macie bardziej taki naturalny, subtelny efekt tylko muśnięcia kolorem. Oczywiście też nie musicie dodawać drobinek, możecie zrobić sobie matową szminkę, no to wszystko zależy. Możecie także sobie dodać aloesu, jeśli wolicie taką lepszą pielęgnację, jeśli wolicie, żeby wasze usta były jeszcze tak bardziej po prostu nawilżone i odżywione. Tak więc troszeczkę aloesu też możecie sobie wymieszać z wazeliną, będzie to super, na pewno nie zaszkodzi, tylko pomoże. Pamiętajcie, że jeśli macie rozkruszone cienie, z których właśnie, które Wam zostały i nie wiecie, co z nimi zrobić, zawsze możecie je włożyć do małego pojemniczka, na takiego, wiecie, trzy mililitrowego na próbki, czy do jakiegoś takiego pięciomililitrowego I możecie go w dalszym ciągu używać jako pigmentu, bo taki pokruszony cień bardzo świetnie będzie się nadawał, będziecie mogły go wykorzystać w przyszłości. No i nie jest to bynajmniej nic, co trzeba wyrzucić do kosza, bo, bo już się do niczego nie nadaje. Pokazałam Wam trzy sposoby, jak wykorzystać stare, nieużywane przez Was cienie, czy drobinki, pigmenty, bądź co tam jeszcze macie, cokolwiek macie w kamieniu. Możecie to nawet jakiś taki rozświetlacz czy bronzer, tak samo możecie go rozkruszyć i również możecie z niego stworzyć sobie dowolne cienie bądź szminkę, jeśli macie na to ochotę. No i to tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że zmobilizuje Was do tworzenia własnych, Waszych własnych cieni, szminek, rozświetlaczy, bronzerów, cokolwiek. Bardzo jestem ciekawa, co Wy wymyślicie i jakie Wy stworzycie swoje kosmetyki. Jeśli możecie, będę bardzo wdzięczna za tagowanie mnie do Waszych zdjęć, jeśli takowe będziecie miały, będziecie umieszczać. Możecie także umieszczać zdjęcia w komentarzach na dole. Bardzo jestem ciekawa, trzymam kciuki. No i widzimy się niebawem. Jeśli chciałybyście ode mnie dowiedzieć się czegoś więcej, macie pytania, chciałybyście dowiedzieć się, jak stworzyć inne kosmetyki, no to pytajcie, nie ma problemu, mogę zrobić jeszcze jakiś taki filmik do it yourself at home dla Was ode mnie. <laughs> Okej, do zobaczenia, pa pa.